Cześć traderzy i traderki, z tej strony Chris, B T F D T V, najlepszego miejsca do nauki handlu w internecie. Zapraszam do cotygodniowej analizy indeksów. Pamiętajcie, że nie jest to porada inwestycyjna, tylko film edukacyjny. Zaczniemy od kalendarza ekonomicznego na przyszły tydzień. Seria decyzji o wysokości stóp procentowych podawana przez różne banki centralne. I tak we wtorek decyzja w sprawie stóp procentowych w Australii, w środę o godzinie dziewiętnastej w Stanach Zjednoczonych, w czwartek Wielka Brytania, a w piątek na dokładkę o godzinie czternastej przemówienie prezesa F E D Jeroma Powella. Przejdźmy zatem do wykresów. Jaka może być reakcja na te decyzje i przede wszystkim, czy F E D może ściąć stopy procentowe. Z najnowszego filmiku Temeta o analizie Larry'ego Williamsa na ten temat dowiecie się, że F E D zaczyna ściąć stopy procentowe dopiero przy wzroście bezrobocia, inaczej może przy spadku zatrudnienia. Dlatego szanse na obcięcie stóp procentowych w niedługim czasie raczej są małe, bo tutaj widzimy, że to zatrudnienie ma się całkiem nieźle. Więc dopóki zatrudnienie jest na, na wysokim poziomie, szanse na obcięcie stóp procentowych są, są małe. Przejdźmy do wykresu Nasdaqa. Na wykresie miesięcznym mamy pierwszą od czterech miesięcy czerwoną świeczkę. No, można powiedzieć, że w kształcie młotka, ale świeczka się jeszcze nie zamknęła, więc trudno powiedzieć, Czy tak, czy w podobny sposób się miesiąc zakończy. No ja tutaj widzę, że jesteśmy gdzieś na styczniowym szczycie, więc no tutaj też jest dosyć, dosyć mocne wsparcie związane z tym styczniowym szczytem. Przejdźmy do tygodniówki. Na tygodniówce widać, że tutaj trochę, prawda, z tej konsolidacji wybijamy się, się dołem, aczkolwiek cały czas może tutaj zostać, prawda, ta, ten mały breakdown wyciągnięty, jak często się zdarzało, i może tutaj powrócić tutaj do tych poziomów. Zaraz tutaj rysuję to. No, tu jesteśmy na tym high volume node i tu jesteśmy w tej chwili na jego granicy, która może stanowić wsparcie. osiemnaście tysięcy pięćdziesiąt osiem, tak? Teraz sprawdzę jeszcze na wykresie. Tak, osiemnaście tysięcy pięćdziesiąt to no tu jest dosyć yy, ważne wsparcie. W zależ-, w zależności od tego, jeżeli zostanie utrzymane, to tutaj wrócimy, prawda, do, do tego zakresu konsolidacji, a jeżeli nie zostanie tutaj to wsparcie utrzymane, no to wtedy spadamy gdzieś tutaj w okolice, myślę, że, że te, tutaj tego, tych dołków, może nawet do dołka z lutego, w okolice szczytu z grudnia. Myślę, że tu jest tutaj taka właśnie nieprzetestowana jeszcze luka wzrostowa, więc nawet tutaj, tutaj do tych poziomów, do tego grudniowego high mogłaby cena spaść. Przejdźmy sobie może na Niższy time frame. Tu widać lepiej, że właśnie mamy breakout tutaj z tej konsolidacji. Tu jest góra, tutaj jest dół, prawda? I teoretycznie mamy tutaj breakout, prawda? Jeżeli tutaj teraz cofniemy, zretestujemy ten breakout i zrobimy tutaj niższy dołek, to, to myślę, że celem jest grudniowy szczyt. Oczywiście po drodze z przystankami pewnie gdzieś tutaj, tutaj i tutaj. Czyli kolejny poziom wsparcia osiemnaście tysięcy czterdzieści dwa, dalej siedemnaście osiemset, tutaj na tym poziomie siedemnaście sześćset i siedemnaście pięćset i siedemnaście czterysta dziewięć, no pewnie czterysta. Myślę, że na, na tych poziomach można się spo-, spodziewać y, wsparć i, i odbić. Jeżeli chodzi o scenariusz wzro-, wzrostowy, to musielibyśmy tutaj wyciągnąć to, y, powiedzmy osiemnaście tysięcy czterdzieści dwa albo psychologicznie tak osiemnaście tysięcy, prawda? Mogłoby też wesprzeć ten mm, poziom i, i, i wrócić tutaj do balansu, e, do lutowego szczytu na poziomie osiemnaście tysięcy trzysta dziewięćdziesiąt trzy i moglibyśmy tutaj przez jakiś czas może pohandlować w konsolidacji. Prawda? Rzućmy jeszcze okiem na czterogodzinny wykres. Jakiś przydałby się. O, tutaj widać doskonale właśnie To wcięcie w profilu, o którym mówiłem. Tutaj mamy ten high volume node, tutaj jest wsparcie, zmniejszony wolumen. Tu wcześniej widać, że tu były, prawda, opór, który się zamienił w wsparcie. No i teraz mocno testujemy to wsparcie. Ale jest szansa moim zdaniem, żeby tutaj przy takim silnym trendzie wzrostowym wyciągnąć i wrócić tutaj do, do balansu. Ok. Jeszcze godzinówka. No, na godzinówce to właściwie widać to samo. Może tutaj ten breakout jest bardziej widoczny, prawda? Ale tutaj, tutaj jest moim zdaniem silne wsparcie. Jest szansa, że to gdzieś tutaj do tego lutowego high wróci. To wszystko na dzisiaj. Jeżeli się podobało, to poproszę łapkę w górę i subskrypcję i zapraszam do dyskusji w komentarzach. Dziękuję i do zobaczenia. Cześć.